Gdyby ktoś tak przyszedł i powiedział Stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi Jakąś nową twarz Amazonka, wielka rafa Oceany trzy, rejs na całość Rok dwa lata To powiedziałbym Gdzie ta ja, przy niej ten ja ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę ta taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry Cempione, impregnuje kurz w kompasie i głazarce biała, Lecz kierunek znam, biorę wór na plecy i przed siebie gnam. Gdzie ta ja przy niej ten jak? Gdzie taka ja wyważona psna? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta Nakoja wymarzona w snach. W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No, gdzie to jest? Przeszły lata zawiedziałe, że są zarosty. Na przystani czółno Gdzie ta koja wymarzona w snach, gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat, gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? Proszę Państwa, no jak to, gdzie to jest? No w Tolknicku to jest, proszę Państwa. Jak Ty myślisz, Julia? W jest fajna keja. Nic, tylko płynąć. Julia Kowal, dziękujemy serdecznie. Brawo, Julciu.